Hejka! Dzisiaj rutyna, jak wracam ze szkoły, więc zapraszam.
Kiedyś mnie pobiłaś.
Spełniło się moje marzenie. Doszła mi jedna subskrybentka, którą lubię. Dzisiaj są straszne korki. Boże, jaki duży dom tutaj. 50 pięter chyba ma. <laughs> Więc jeżdżę po Chorzowie, po Chorzowie se jeżdżę. Tu jest dużo latarni, bo już jest ciemno. Wróciłam i już się bawię spinnerem i oglądam politykę. Nie nadąża kamerka. <laughs> Dobra, ja se tu teraz gram w Match Masters. Sorry, że taki krótki film, ale muszę szukać na Allegro zakupów.
Teraz sobie robię wzorki z popita. Tak, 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 tak. Tak, znaczy muszę sobie to tak zrobić. <clears throat> Takie w sensie, o, takie 1 na 1. 1 na 1. Takie coś. O, takie coś. A teraz sobie oglądam jakieś różne perfumy i w ogóle. Fajne. Tutaj babeczki się psikają perfumami. A. O matko, jedna kobieta zachwyciła się zapachem drugiej kobiety i one się teraz przytulają. Jezu, jak to słodko wygląda. Matko, dobra. A po oglądaniu potem idę zjeść kolację i potem idę spać. Więc jeszcze muszę zmontować filmik. Więc jeżeli się podobał, to zostawcie łapki i subskrypcję. Więc pa! Kurde.